Dzisiejsze czytania wskazują nam na wartość i moc modlitwy wstawienniczej. Księga Rodzaju, ten fragment, który był czytany, jak Abraham wstawia się za Sodomą, uświadamia nam, że z Bogiem można rozmawiać jak z Ojcem. I tak czynił to Abraham. Prowadzi z nim swego rodzaju pertraktację, ale dlatego, że Bóg go bardzo szanuje i wie, że jest sprawiedliwy. Udaje się Bóg poprzez swoich wysłańców do Sodomy, by zakończyć bezprawie i grzeszne życie. Ale to jest obraz człowieka, taki obraz Pana Boga. Bo Bóg jest nie tylko sprawiedliwy, ale jednocześnie miłosierny i kochający. I do ostatniej chwili chciałby uratować każdego człowieka, bo jesteśmy stworzeni na Jego obraz i podobieństwo. I na drodze Pana Boga staje Abraham, jako modlitwa tych wszystkich, którzy są Ducha Bożego, którzy nie chcą zemsty, ale chcą, by serce człowieka się odmieniło. Czy musiał być wykonany ten wyrok na Sodomie? Otóż to nie Bóg go wykonuje, ale to człowiek, który wychodzi z kręgu światła. Każdy z obywateli Sodomy miał możliwość nawrócenia się, gdyby tylko poprosił Boga, uznał swoją winę. Ale oni poprzez swoje występki nie tylko zamazali, zniekształcili podobieństwo do Boga, ale także odrzucili samego Boga, bowiem człowiek, który popełnia grzechy, a prosi o miłosierdzie Boże, zawsze je otrzyma. Znamy to ze Starego Testamentu, gdzie inny autor natchniony napisał: choćby grzechy twoje były czerwone jak szkarłat, ponad śnieg wybieleją. <clears throat> I tak jest w tym wypadku. Abraham prosi: a jeśli, Panie, znalazłoby się pięćdziesięciu sprawiedliwych? Nie zrobię im krzywdy. Nie dokonam zniszczenia przez wzgląd na tych pięćdziesięciu, a może czterdziestu. Abraham wiedział, że będzie ciężko znaleźć kogokolwiek, ale dalej prosi Boga. Bóg odpowiada cały czas: nie uczynię tego, a może trzydziestu, a może dwudziestu, a może dziesięciu. Bóg cierpliwie odpowiada: daję szansę każdemu. Każdy może do mnie się zbliżyć. Na to Abraham jeszcze dodaje: niech mój Pan się nie gniewa, jeśli jeszcze raz zapytam, gdyby znalazło się tam dziesięciu.
Dał Bóg słowo, że nie zniszczy, ale wiemy, że nie znalazł się ani jeden. Jesteśmy w tej kaplicy i jesteśmy świadomi tego, że pomimo naszych słabości i grzechów, bo kto twierdziłby, że jest bez grzechu, jest kłamcą, tego uczy nas święty Jan Apostoł w swoim liście, że pomimo tego, że jesteśmy słabi, Bóg traktuje nas jako swoje dzieci, jesteśmy po Jego stronie. Będąc tutaj, jesteście jak ci, którzy są sprawiedliwi i z powodu którego nie ma zniszczenia. A chrześcijan na świecie i tych, którzy żyją sprawiedliwie poza chrześcijaństwem, ale według prawa naturalnego, jest znacząca część populacji. Bóg nie chce zniszczenia. I jest to zapowiedź jednocześnie przyjścia tego, który będzie jedyny sprawiedliwy i poniesie wszystkie, wszystkie nasze winy na krzyż, gdzie przeleje za nas krew. To jest Jezus Chrystus. Nie jest wymieniony z imienia i nazwiska, jakbyśmy powiedzieli. Nie jest nazwany po imieniu w tym fragmencie Księgi Rodzaju, ale jest tym sprawiedliwym, który jest. Jest w sercu każdego, który jest sprawiedliwym. I nie dokona Bóg zniszczenia, jeśli odpuszcza grzechy. Na to nakłada nam się inny obraz, odwołujący się do Boga sprawiedliwego, do Boga miłosiernego i kochającego. Jest to prośba uczniów o naukę modlitwy. A dlaczego? Ponieważ oni widzą, jak Jezus się modli. To nie jest zwyczajna modlitwa. To jest modlitwa całym Jego, całą Jego osobą, powiemy całym bóstwem, bo to jest Bóg człowiek. To jest modlitwa serca, jest tak głęboka, że porusza kogokolwiek, kto by był świadkiem tej modlitwy. I oni, widząc taką postawę Jezusa, mówią: Panie, naucz nas modlić się. Jezus spełnia prośbę. Właściwie nie jest to nauka modlitwy. Jest to wskazanie, w jaki sposób mają to czynić. A więc to, co było niemożliwe praktycznie w Starym Testamencie, Bóg jest nazwany imieniem Ojciec, Abba, Tatusiu.
Czyli Abba, nie jestem już niewolnikiem, powie Paweł apostoł i napisze to w liście, ale jestem wolny, Abba. Uświadomić sobie, że Bóg jest źródłem naszego życia, źródłem miłości, naszego przeznaczenia i że przygotował dla nas królestwo całe, w którym każdy z nas ma swoje miejsce. To jest bardzo krzepiące i to daje naprawdę sens życia. Kiedy modlicie się, mówcie: Ojcze, niech się święci Twoje imię. W jaki sposób uświęcił Jezus imię Jezusa? Oddał Mu chwałę, wypełniając Jego wolę. Aż do śmierci na krzyżu. W jaki sposób każdy z nas może oddać chwałę Bogu i uświęcić Jego imię, żyjąc zgodnie z dekalogiem i podwójnym przykazaniem miłowania Boga i człowieka. Przyjacielu, powie w przypowieści Jezus, pożycz mi trzy chleby, bo mój przyjaciel przybył do mnie z drogi, a nie mam co mu podać. I wiemy, że taki człowiek ociąga się, nie chce spełnić tej woli Boga, ale ostatecznie wypełnia ją przez natręctwo tego proszącego. I tu wracamy z powrotem do Abrahama i Pana Boga. Abraham był natrętny. Jego modlitwa była bardzo skuteczna. Bóg mu właściwie wszystko przyrzekł. Kto zawiódł? Tylko człowiek. Tylko człowiek zawiódł, bo jest istotą wolną. Bóg nie. Dokąd Bóg może dawać tę, to miłosierdzie swoje? Aż do granicy życia i śmierci naszej, a nawet na samej granicy, ale człowiek musi chcieć, bo Bóg jest Ojcem. A to dla Izraelity było wszystko. Wiedział, kim jest Ojcem, a Ojciec zawsze usprawiedliwia, wybacza, ale jednocześnie jest i sprawiedliwy. Powiadam wam, proście, a będzie wam dane, ale o co mamy prosić? O samego Boga. Kto posiada Boga, posiada wszystko. Prosimy zazwyczaj w mniejszych sprawach, mniejszej wagi. To, co po ludzku dla nas jest największą wagą i największym, ma największe znaczenie, to jest życie, to jest miłość. Ale prosimy też w mniejszych sprawach. Powiadam wam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam.
I mówi, ucząc tej modlitwy, coś, co zastanowiło uczniów. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Siostry i bracia, kto jest już troszkę na tym świecie, wie, że na jego drodze może stanąć osoba, z którą będzie konflikt. Być może jesteśmy po wielu konfliktach, po wielu sprawach, gdzie jest jakiś winowajca. Czujemy się skrzywdzeni, ale ten warunek jest i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jest to największy akt miłosierdzia i miłości, a jednocześnie największy dar dana, dany od Pana Boga. Mogę odpuścić mojemu winowajcy. Mogę zatrzymać te grzechy. Mogę odpuścić. Czy to uczynię? A co, jeżeli ta druga strona o to nie poprosi? Nie jest w dyspozycji, by przyjąć to przebaczenie? Otóż wtedy dokonuje się coś, co ma taki charakter, że człowiek ma zdjęty z serca ten kamień, jest wolny. Natomiast ta druga strona jest w oczekiwaniu na Boże przebaczenie, które jest zawieszone jakby w czasie i w przestrzeni. O ile ten człowiek nie zmieni się, nie poprosi, nie zadośćuczyni za zło, nie otrzyma tego błogosławieństwa i pokoju. Będąc zatem miłosierni, stajemy się podobni do Boga. Ci, którzy mieszkali w Sodomie, nie tyle zgrzeszyli przeciw naturze, ile zgrzeszyli przeciw samemu imieniu Boga, ponieważ odrzucili Jego miłość ojcowską i okazali się niemiłosierni wobec siebie i wobec przybyszów, naruszając wszelkie prawa Boże. Możemy modlić się i Kościół modli się modlitwą wstawienniczą jedni za drugich. Gdy ktoś mówi, że nikt się za niego nie modli, jest w błędzie. Każda msza święta, każda modlitwa każdego ochrzczonego, który uczestniczy w tej mszy, przyjmuje Eucharystię, modli się, jest też i moją, i waszą modlitwą, w intencjach waszych i w moich. Amen.